Longevity generalnie to oczywiście tłumaczenie długowieczność, natomiast dla nas longevity to jest tak naprawdę długie życie w dobrym zdrowiu, szczególnie longevity medicine. Od jakiegoś czasu, od 6 lat mniej więcej, kiedy my zaczęliśmy też w tym sektorze działać, szczególnie tutaj w Polsce, ale również w innych krajach jak w Szwajcarii, ten dział medycyny zaczął się mocniej rozwijać. Medycyna longevity tak naprawdę podobnie jak medycyna stylu życia, medycyna funkcjonalna czy medycyna zintegrowana, zajmuje się prewencją, jakby tą stroną prewencji zdrowia, a nie tylko leczenia chorób. Czyli my to nazywamy medycyną proaktywną, a nie tylko reaktywną. Oczywiście trafiają do nas osoby, które również mają problemy zdrowotne, ale większość lekarzy, którzy skupiają się na medycynie longevity, starają się znaleźć przyczyny chorób, a nie tylko ich efekt czy symptom. No, dobrym przykładem tego jest przede wszystkim to, że działamy w konsylium. Zajmujemy się zarówno stroną fizyczną zdrowia, jak i emocjonalną, zdrowiem też mentalną częścią naszego zdrowia, tego jak w ogóle działa nasz umysł i psychosomatyka. Więc lekarze specjalizujący się w tej dziedzinie to są lekarze z różnych specjalizacji. W naszej klinice my mamy około 7-8 w tej chwili specjalistów z różnych dziedzin, ale również zatrudniamy psychologów, coachów, psychiatrów, specjalistów do spraw snu. I jedna osoba, jeden klient, który przechodził nas analizę, jest później analizowany przez różnych specjalistów. Przede wszystkim, żeby dobrze zarządzić naszą długowiecznością i tym, jak długo będziemy żyć, musimy zrozumieć, gdzie jesteśmy dzisiaj, czyli musimy się zbadać, zrozumieć swoje geny, zrozumieć swój wywiad też oczywiście rodzinny, predyspozycje rodzinne, ale również zrozumieć, gdzie jesteśmy dzisiaj, czyli zaczynając od badań krwi po różnego rodzaju badania związane z naszymi różnymi, że tak powiem, układami, czyli immunologiczny, kardiologiczny. Jesteśmy w stanie znaleźć różnego rodzaju czynniki ryzyka, które może dzisiaj nie objawiają się w postaci jakiejś konkretnej choroby. Jeżeli się nimi nie zajmiemy, to za jakiś czas Że tak powiem, wystąpią w postaci różnego rodzaju chorób. Większość lekarzy związanych z medycyną longevity zajmuje się też aspektem stanów zapalnych w organizmie, które mają różne podłoże, bo stany zapalne wynikają tak naprawdę z różnych niedoborów hormonalnych. Większość naszych klientów, ja myślę, że ponad 50% naszych klientów, którzy trafiają do nas, okazuje się, że mają nieleczoną tarczycę na przykład, albo problemy właśnie z układami związanymi z hormonami. Nadwaga to jest też pewnego rodzaju bardzo poważny stan zapalny w organizmie. Więc to jest łączenie różnych kropek. To nie jest tylko jeden rodzaj patrzenia na to, co się już wydarzyło w organizmie, ale to jest też zrozumienie, w jaki sposób zarządzić naszym zdrowiem i jakością tego zdrowia. Jeżeli chodzi o tak zwane interwencje, to my nie skupiamy się tylko na tej części medycznej, czyli części, nie wiem, lekowej, balansie hormonalnym, ale też na dobraniu odpowiedniej diety, suplementacji. Jeżeli robimy badania mikrobiomu, to oczywiście skupiamy się nie tylko na diecie i na suplementacji, ale też na prebiotykoterapii, probiotykoterapii i tym, żeby odpowiednio dostosować te rekomendacje również do stylu życia danej osoby. Trafia do nas bardzo dużo klientów, którzy prowadzą bardzo intensywny styl życia, więc też większość z nich też szuka rekomendacji, jeżeli chodzi o to, jak sobie radzić ze stresem. Trafia do nas bardzo dużo osób, które bardzo intensywnie żyją i często mają problemy z albo zaburzenia jakości snu, albo mają problemy z zarządzeniem stresem. Więc to są tematy, które często lekarze nie traktują jako, nie wiem, ratujące życie, więc nie skupiają się na nich zbyt dokładnie, dosłownie, a one niesamowicie mocno wpływają na jakość życia tych naszych klientów i na ich ogólny well-being. Więc my zajmujemy się również takimi tematami, które są może czasem ignorowane przez innych lekarzy, a w kontekście longevity medicine są niesamowicie dla nas ważne i w ogóle stylu życia. Na pewno zajmujemy się bardzo takim dużym aspektem personalizacji na każdym poziomie naszego życia. Czy to jest dieta, czy to jest ruch, czy to jest otaczanie się zdrowymi rozwiązaniami. Na dzisiaj wiemy, bardzo dużo jest badań w kontekście właśnie sektora longevity, które nam mówią, że jeżeli chodzi o długość życia, to tylko 7% naszych genów wpływa na to, jak długo żyjemy, a reszta to jest epigenetyka, czyli to właśnie na styl życia, ten environment też, którym się otaczamy, to w jakim miejscu na świecie żyjemy, bo są oczywiście miejsca bardziej zdrowe i miejsca, w których osoby tam mieszkające żyją dużo krócej ze względu właśnie na jakość powietrza chociażby. Coraz więcej też w kontekście szczególnie Państwa zainteresowań mówi się na temat environmental medicine, czyli wszystkich aspektów, które naszego otoczenia, naszego mieszkania, naszego domu, żeby dobierać właśnie coraz bardziej naturalne rozwiązania, otaczać się coraz też naturalnymi rozwiązaniami. Już i to nie tylko chodzi o zdrową żywność, ale też innego rodzaju wybory, które dokonujemy. No bo wiadomo, że żyjemy intensywnie, będziemy korzystać z komórek, będziemy korzystać z różnego rodzaju technologii, ale żeby ta technologia nam nie dominowała naszej jakości snu i tego, jak żyjemy.